Dziś ortopedzi z płońskiego szpitala mieli zakończyć pracę i zamknąć oddział. Zostają, ale tylko na 2 tygodnie. W tym przypadku wyjątkowo nie chodzi o pieniądze. Problemem jest rejonizacja.
Płoński oddział urazowo-ortopedyczny ma 15 łóżek i 5 lekarzy. Tyle, by obsłużyć jeden powiat, ale decyzją konsultanta wojewódzkiego do spraw ortopedii od ubiegłego roku musi to wystarczyć dwóm powiatom, płońskiemu i nowodworskiemu, czyli prawie 200 tysiącom mieszkańców.
Z tego powodu skraca nam się możliwość hospitalizacji chorych. Są ci chorzy wypisywani, no, że tak powiem, bez granicy bezpieczeństwa w drugiej, trzeciej dobie po operacji.
Spółka lekarska obsługująca oddział urazowy odmówiła świadczenia usług w takich warunkach. Lekarze uważają, że nie mogą zapewnić odpowiedniej opieki pacjentom.
Nie wyobrażam się, bo nie wiem, będę musiał szukać innego szpitala.
Ja uważam, że ten oddział powinien zostać. To są najlepsi specjaliści tu w naszym rejonie.
Czarny scenariusz przewiduje, że bez opieki ortopedycznej będą dwa powiaty. Pacjenci będą musieli szukać pomocy w Ciechanowie, Płocku lub w stolicy.
Nie wyobrażam sobie, żeby tu miało nie być oddziału ortopedycznego na terenie powiatu, który na Mazowszu ma najwięcej dróg krajowych i wojewódzkich.
Ratunkiem może być decyzja o rozdzieleniu pacjentów z Nowego Dworu między Warszawę i Płońsk. W Urzędzie Wojewódzkim prowadzona jest analiza pracy oddziałów ortopedycznych na Mazowszu.
Robimy analizę obciążenia szpitali urazowych w całym województwie, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście szpital płoński jest bardziej obciążony od innych.
Decyzja konsultanta wojewódzkiego do spraw ortopedii ma zapaść w przyszłym tygodniu.